Dzień dobry, witajcie dziś Indiana, czyli amerykański pancernik dziewiątego tieru. W sumie można powiedzieć, że taka nówka sztuka całkiem niedawno wszedł do gry. Za sterami siedzę sobie ja. Rzut widzicie, jest, są dyszki, jest parę ósemek, więc w sumie mieszaninka, mapa, ziemia ognista w dominacji. No i Bridgeport ewidentnie podjął decyzję, że idzie przed siebie i coś co będzie, to będzie. Pierwsza salwa za dwie dychy weszła. Zaraz ewentualnie zrobimy powtórkę. Bitwa będzie naprawdę konkretna i między innymi w tej bitwie był, no i tu cyk ładnie już po Bridgeporcie, dwie salwy i do widzenia. Ty, między innymi w tej, sal-, w tej bitwie, co po niektórzy mogli widzieć Uber salwę ze Stalingradu, którą gdzieś tam wrzucałem między innymi chyba na Face'a, więc będzie można ją zobaczyć na żywo. Indiana, czyli amerykański pancernik dziewiątego tieru. Dla tych, którzy nie wiedzą, to w zasadzie to jest Alabama poprawiona i podniesiona na tier dziewiąty i te poprawki wyszły naprawdę dobrze. W recenzji zebrał bardzo dobre noty, bo okręt jest całkiem przyjemny, co w sobie ta bitwa też to dodatkowo potwierdzi, bo wyniczek tutaj będzie też całkiem konkretny. Sytuacja na flance średnia, można powiedzieć, co prawda udało się tego Bridgeporta, który ewidentnie no zbyt ochoczo poszedł do przodu i zakończył swój udział już w bitwie, ale spokojnie zaraz sobie kliknie guzik bitwa i będzie dalej, będzie dalej sobie grał. No mamy tutaj dwa dedeki, mamy, mamy w sumie gdzieś tam po drugiej stronie Fletchera, mam Sfeę w razie czego, żeby nam popilnowała trochę dedeka, no i na środku gdzieś tam Montana z Yamato Yamaczą wykorzystują swój potężny zasięg, żeby sobie stać na respie, no i tak sobie stoją na respie. Ja mam po drugiej stronie Shikishimę, Wisconsiego, więc dla mnie to jest bardzo trudny przeciwnik, zarówno Wisconsin, jak i, jak i Shikishima. Raz, że Shikishima może mi bez problemu przebić dziób od frontu, a dwa, że Wisconsin jest bardzo celnym, więc też jakaś jeden mały błąd i może się to szybko skończyć. Ale Indiana ma jeden bardzo duży, a wręcz ogromny plus, czyli swoją akcelerację, swoje przyspieszenie. Ten okręt przyspiesza i hamuje prawie że jak krążownik, co jest jednym z ogromnych plusów tego okrętu i trzeba to wykorzystywać, żeby właśnie wymijać salwy gdzieś tam na dalszej odległości. Można sobie, można sobie w sumie podpuszować do jakiejś pozycji, przyhamować i wykorzystywać tą prędkość. I w sumie nawet ta bitwa będzie takim idealnym przykładem, takim w sumie można powiedzieć trochę jak w C S-ie jest schodkowe wychylanie, tak tutaj będzie wyspowe wychylanie, czyli podpłynięcie do miejsca, ostrzelanie się, zrobiło się trochę, trochę miejsca, no to znowu podpłynięcie do miejsca i ostrzelanie się. Miałem pierwszą wyspę, ostrzelałem się trochę i już podpływam do kolejnej. I to w sumie biorąc pod uwagę ustawienie przeciwnika, to nawet szczerze powiedziawszy nie powinienem tego robić, bo no, no dosyć sporo czerwonych po tej stronie czeka na to, żebym tylko popełnił jakiś błąd. Do tego w sumie główno, głównie dziesiątotierowych, no gdzieś ten Bismarck tutaj majaczy przez środek, ale chyba Bismarck też podjął decyzję, że planuje zakończyć udział w tej bitwie, ewentualnie może koniecznie próbuje postrzelać z dodatkowej w Yamato, tudzież, tudzież gdzieś tą Montanę, no ale idzie sobie elegancko burtą do mnie przez środek mapy, więc musiałem to wykorzystać i gdzieś tam salwa poszła. Wisconsin nawet się coś tam cofa, więc został za wyspą, więc ja postanowiłem, że jednak nie zostanę tu, bo początkowo chciałem zostać przy tej wyspie, ale ostatecznie zrezygnowałem, mówię dobra, podejdę trochę bliżej.
Co prawda gdzieś tam, gdzieś tam Azuma do mnie plumka z daleka i do tego próbuję oczywiście przód, tył, przód, tył, więc pierwsza salwa w Azumę idzie i chyba ona, nie pamiętam, ale jakoś tak średnio celna będzie. No, no i oczywiście przypominam, że dla tych, którzy gdzieś tam interesuje ich ten okręt, no to oczywiście w podsumowaniu podeślę też kapitana oraz moduły, na których tutaj grałem, tak żebyście widzieli, czego się mniej więcej spodziewać. Nawet Bismarck się coś próbował odgryźć, jest pożar z Azumy, niestety moja salwa tak średnio w Azumę weszła. No i to przyda się jeden z atutów, kolejny atutów z Indiany, czyli Hydro. Będę sobie w stanie, właśnie Indianom można spokojnie robić takie akcje, czyli podpływanie do wyspy na blisko, bo mam Hydro, które sprzedaje mi informacje na temat tego, co tam przeciwnik kombinuje. No i tu szkoda, że Wisconsin nie wyszedł pełną burtą, bo też byłoby fajnie i przyjemnie, no ale no trudno. Wyszedł, wyszedł dobrze, idealnie pokątowany, ale na szczęście dodatkowa gdzieś tam nawet podpaliła i tu trochę wyżej celowanie, tak żeby łyknął, ładnie to polosowało. Co prawda dwa rykoszety gdzieś tam po, mm, po głównej artylerii. No i co, wystrzeliłem sobie i teraz dopiero zauważyłem, co robi Stalingrad. I idzie po prostu przed siebie. Idzie dosłownie przed siebie, wychodzi i to była sytuacja, którą co po niektórzy mogli już widzieć na klipie, że było, było ej Stalin, ale poczekaj, bo ja jeszcze przeładowuję, za szybko wychodzisz. No i, i był tak miły, że chwilę poczekał, cyk, salwa za ponad pięćdziesiąt cztery tysiące, Stalin na dnie, pięć cytadel, pięć trafień, pięć cytadel, frag dewastujące pięćdziesiąt cztery tysiące w salwie weszło, Stalin sobie właśnie pływa w kolejnej e, bitwie. No, bitwa wyrównana a propos naszej, bo mamy cztery straty do czterech, takie w miarę porówno, bo przeciwnik stracił w międzyczasie jeden pancernik, ale co ciekawe, ten Lightning z Bismarckiem przez środek przepłynęli. Mamy tam Yamato, mamy tam Montanę i dwie ósemki przepłynęły im pod oczami dosłownie, przed lornetką i do tego jeszcze zabrali kapa. To jest takie rzeczy tylko w World of Warships dwa K dwadzieścia pięć, w sumie niedługo już dwadzieścia sześć. Tak, tak, dobre dziesiątki, bardzo dobre, przypilnowały kapa. Całe szczęście, że zostali przy tym kapie i go przypilnowali, bo tak to byłoby przerąbane. No ale to chociaż tyle, że w końcu po połowie bitwy pozbyli się Bismarcka, to chociaż tyle, tyle zabawy. No ja, moja sytuacja w bitwie jest dalej średnia. Mój krążownik stoi gdzieś tam strasznie daleko, szkoda, że nie podpływa, żeby sobie tu gdzieś poobijać, to ta salwa bardzo słabo weszła. No i tutaj już można powiedzieć, że to przedostatnia wyspa, przy której będę robił zabawę w schodkowe wychylanie, no bo dalej to już jest, dalej już jest zbyt długa przerwa, żeby sobie pozwolić aktualnie wypłynąć. Fajnie, że ten Wisconsin wciągnął torpedy, plus do tego starał się właśnie je wymijać, więc też idealnie pokazał mi burtę, co wykorzystuje przyspieszenie teraz Indiany i staram się jak najszybciej zareagować.
Co prawda Wisconsin już się, już się e, kontuje, no ale cóż, trzeba poprawić. No to jest aktualnie teraz najważniejszy cel, co prawda naprawia się, ale ładnie dyszka gdzieś tam weszła po nadbudówkach, więc udało się trafić, dalej się naprawia. Dwie stówy przekroczone, no bitwa na razie taka mocno wyrównana z przewagą punktową, punktową chyba dla przeciwników, bo aktualnie w powtórkach to nie wiadomo, które punkty to które, więc różnie może być. No i tu poczułem, że trochę popełniłem błąd, bo powinienem się cofnąć i nie wypłynąć z prawej strony tej wyspy, tylko z lewej, bo aktualnie będę obijany mocno przez właśnie Azumę i Wisconsiego, a zamiast tego mogą wykorzystać te wyspy po lewej na swoją korzyść. A tak, no może tu się mogła bitwa już skończyć w moim wykonaniu, dlatego będzie trochę zabawy znowu w manewrowanie, tak żeby potencjalne salwy wymijać. Na szczęście jest naprawka i tu czekanie na to, żeby Wisconsin gdzieś tam pokazał trochę ciut więcej tego pancerza. Walnął do pałę, na szczęście za późno, ładnie czternaście tysięcy schodził Wisconsin na dnie, czwarty frag zrobiony, przy okazji duży kaliber wpadł. I mogę sobie teraz zrobić przerwę w strzelaniu i powinienem w miarę szybko zniknąć. W zasadzie to dokładnie, w zasadzie dokładnie już zniknąć, więc nie będzie ostrzału, do tego naprawka gdzieś tam cały czas pracuje. Muszę uważać aktualnie na tą Azumę i tę Shikishimę gdzieś tam po tej lewej stronie. I jest szansa, że Shikishima będzie na tyle przyjemna, że pokaże mi trochę swojej burty, więc tu też jakieś fajne, przyjemne salwy mogą wejść, a jeszcze wykorzystując amerykańskiego loba, to może udałoby mi się gdzieś tam nad tą wyspą przerzucić. Niestety A właśnie nam podbierają, C moje pancerniki nie dość, że nie obroniły, to jeszcze go nie zabrały z powrotem, bo typ na Montanie właśnie pięknie ucieka przed, przed ósmotierowym dedeczkiem, więc no, no wyszło średnio tam na środku, słabiutko, ta salwa też w sumie średnio poleciała mocno, to tam gdzieś po wieży, więc i słabo weszło, ale co się odwlecze, to nie uciecze, zaraz spróbujemy powtórzyć. Mam jeszcze dwie naprawki, więc jeszcze się ta bitwa nie skończyła dla mnie, jest jeszcze szansa. Niestety, jeżeli tylko będzie mógł Shikishima do mnie strzelać, to, to te salwy będą bolały. Starałem się właśnie fokusować tego pancka tu na środku, bo on ma najwięcej H P-ków, to raz, a dwa, że idealnie do mnie burtą idzie, więc miałem nadzieję, że gdzieś tam uda się mu coś mocniejszego wsadzić. Wpadło wsparcie. Niestety bitwa nie, nie, nie idzie w naszą stronę, chyli się powoli ku przegranej, biorąc zwłaszcza pod uwagę ustawienie moich i w sumie zostawienie A, które właśnie zostało wzięte przez Montanę. Tak, Montana wzięła A. Nikt nie starał się nawet dekapować tej Montany, mimo że Osborne jest na fullu. No ale no cóż, no zagrali to zagrali, no dobrze się pobawili. Najważniejsza jest zabawa, tak? No, no to dobrze się bawimy dalej. Shikishima schowała się za wyspą, no a i pojawił się tu gdzieś dedeczek, poszedł wreszcie radar z naszego krążka, wreszcie, wreszcie krążek do polowania na dedeki, może popolować na dedeki.
Zamiast stać tylko za wyspą. Niestety dedeczek jest na fullu i tu trochę salwy mojej zeżarła, zeżarła wyspa, więc niestety tylko dwie pestki trafione, tylko dwie zdążyłem wsadzić. No i tu może być powoli, tu będzie problem w przyszłości, bo on może puszczać mi tu pojedyncze torpedy, więc e, co może być ciężko je, ciężko je wymijać. No a za dużo miejsca tu tutaj też nie mam, ale na szczęście mam hydro i swoje przyspieszenie, więc z drugiej strony będziemy w miarę możliwie starać się je tam e, kajtować. Na szczęście jest szansa, że odbierzemy C, B nasz, e, nasz dedeczek podbiera, więc bitwa się jeszcze nie skończyła. Kolejne trzy przebicie na wylot gdzieś tam ponad budówkach. Bitwa jeszcze trwa i bitwę jeszcze, tą bitwę można jeszcze wygrać. Uwielbiam takie bitwy, ogólnie wyrównane bitwy to ostatnio ze świecą szukać, więc lubimy, lubimy. O, mówiłem o torpedach, idą torpedy, na szczęście puścił je szeroko, wykorzystując hydro i możliwości manewrowe tego okrętu, to bez problemu je będę w stanie, bez problemu będę je w stanie wyminąć. Idzie sobie Azuma teraz ładnie burtą, niestety tu nie zdążę przeładować, raczej schowa się ona za, za wyspą i no salwy nie będzie, a szkoda, bo ładnie burta szła. Za to pojawiła się Montana burtą na siedemnastu kilometrach, więc spróbować trzeba. No i została mi ostatnia naprawka, do tego pojawił się też i dedeczek. Skończył mu się dym, a sobie gdzieś tam plumkał. Niestety mój krążownik zamiast łyknąć kapa, po prostu przestać strzelać i wziąć kapa, no to też postanowił sobie poplumkać, bo wiadomo, cyferki są najważniejsze, po co komu wygrana. Więc no cóż, no popłynął sobie dalej. No. Zadymił się za kapem, tak żeby czasem nie móc go wziąć. Tak, dobrze widzieliście. Sfea zadymiła się za kapem. Tak, tak. Zamiast zadymić się na kapie i go wziąć, to się zadymił na kapie. Niespotykana sytuacja. Nigdy jeszcze takich World of Warships nie widziałem. Jakby ktoś nie, nie, nie wyczuł, to był sarkazm. No i sytuacja zaczęła się psuć całkowicie, więc wychodzi mi tu dedeczek, będzie mnie obijał. Straciłem właśnie wieżę. Dlatego będą do mnie strzelać aktualnie cztery okręty, więc została mi tylko naprawka. Szkoda, że hydro nie ma, skończyło się przed chwilą. Gdzieś tam będzie próba jeszcze może w Azumę wsadzić jakieś salwy, gdzieś tam chyba jeszcze w Montanę popróbuję, tak, bo idzie tutaj w miarę fajnie ustawiony. Więc takie w moim przypadku to już jest dogorywanie i, i niestety dobijają mnie bardzo nieprzyjemnie. Mamy stratę okrętów, mamy co prawda lekką przewagę punktową, przynajmniej tak mi się wydaje, że mamy. Oj, pożar i nie mam erki i ostatnia najprawdopodobniej salwa. Jesz- jeszcze się trochę bronię, jeszcze kawałek. I ta ostatnia poleciała tak niemrawo, ale dobrze, że chociaż pena. I może teraz już mnie skończą, a może jednak nie. Ja, no dobra, teraz leci z Azumy i leci też z Montany. I ostatecznie Montana zdobywa Krakena i mnie dobija.
A my poczekamy chwilkę i zaraz przejdziemy do podsumowania. Jak się zapewne domyślaliście, bitwy wygrać się nie udało. dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące zrobione, trzy fragi, siedem cytadel, równo sto trafień, nawet dziewiętnaście z dodatkowej, duży kaliber, pierwsza krew, dewastujący oraz wsparcie zrobione. Wynik no to tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem bazowego, tutaj coś jeszcze chłopaki próbowali, ale reszta to już tam bez komentarza. No Montana ładnie sześć fragów, dwieście, mm, dwieście bazowego zrobione, dwieście pięćdziesiąt trzy z głównej, dziewiętnaście z dziewiętnaście trafień, dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć z dodatkowej, co nieco tam z pożarów z tej dodatkowej, co tam Wisconsina weszło, no i dwa miliony trzysta pięćdziesiąt potencjalnych i nawet trzydzieści tysięcy udało mi się wyspotować. Fajna bitwa, pewnie przy wygranej wpadłby ekspert, a tak to nie udało się. Robiłem co się dało, ale się nie udało, czyli klasyka randomka. Dziękuję pięknie za uwagę, teraz jeszcze wjeżdża kapitan oraz moduły, na których tutaj grałem. I trzymajcie się do następnego, pa pa!